Nazywam się Michał Bąk i jestem wydawcą Marketing i Biznes kropka p l. Organizujemy dzisiaj szkolenie z Bartkiem Majewskim, na którym software house'y zdobywają praktyczną wiedzę z marketingu i ze sprzedaży, czyli jak pozyskiwać klientów skutecznie, w sposób etyczny i jak to robić po prostu dobrze.
Bardzo dużo mięsa, zero bullshitów. Generalnie y, szkolenie polecam y, dla każdego, kto chciałby zwiększyć swoje umiejętności sprzedażowe oraz poznać trendy, które panują na rynku y, w obecnych czasach.
Jakby każdy wie, Bartek jaki jest, każdy widzi, prawda? On ma potężną wiedzę i to chyba każdy wie. Natomiast pierwszy raz go widziałem na żywo i powiem szczerze, że jestem zaskoczony, bo nie owija w bawełnę, tylko właśnie od razu przychodzi do sedna.
Znamy się z dzisiejszym szkoleniowcem dosyć dobrze i całkowicie potwierdzam jego wiedzę i umiejętności. Polecam w stu procentach.
Bartek Majewski, no nie znałem go wcześniej, natomiast z tego, co słyszałem i widziałem, no generalnie wie, co mówi, ma w tym dużo doświadczenia i uważam, że wybór jego jako szkoleniowca jest trafny w stu procentach.
Uważam, że każdy handlowiec w każdej firmie powinien przyjść na takie szkolenie, żeby poprawić wyniki zarówno swoje, jak i swojej firmy.
Planujemy zorganizować kolejne edycje szkoleń. Stawiamy na wiedzę praktyczną, doświadczonych prelegentów i osoby, które do nas przychodzą, są to zazwyczaj przedsiębiorcy, sprzedawcy oraz marketerzy, którzy chcą nabywać swoją nową, poszerzać swoją wiedzę.
Istnieje ryzyko, że przeprowadziliśmy właśnie całkiem dobre szkolenie ze względu na to, że grupa powinna zacząć wreszcie więcej sprzedawać. A prawdopodobnie, jeżeli chcielibyście sprzedać coś więcej, albo wygenerować jakieś dodatkowe leady, albo zmienić cennik lub wiedzieć wreszcie, jak zatrudnić salesa w taki sposób, żebyście nie musieli go zwalniać po trzech miesiącach, to warto zapisać się na kolejne szkolenie. Mam nadzieję, że do zobaczenia już wkrótce.